Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z G T A San Andreas na kanale. Dzisiaj lecimy misję. Wszyscy, będziemy robić wszystkie misje, oczywiście nie w tym odcinku. Generalnie robimy misję w G T A. Tutaj. Będzie serii takich odcinków i tam będziemy sobie właśnie cały czas robić. Sobie. No i teraz musimy jechać do na Grove Street, do domu. Czemu mapa mi nagle miga? Bo teraz ja nie wiem, gdzie mam jechać, bo nie ogarniam tej mapy. No, ciężko się jeździ, bo te strzałki tak jakby nie łapią mi. Aha, bo to sposób. Dobra, jakoś dam radę. Za bardzo albo, albo za słabo te strzałki skracają, albo za mocno. Ciężko jechać. To jest... Aha, muszę tu przeskoczyć. A nie, bo to jest mur, a nie ten. Widzowie, ja w Sylwestra planuję o dwudziestej trzeciej gdzieś tak koło zrobić live'a na TikToku. Rozdać wam nagrody do car parking. No i coś tam wam dać, jakieś takie rzeczy. No, no i po prostu jak takie rzeczy chcecie, to no takie rzeczy chcecie, to wbijcie na live'a, ale musicie mi dobić sto obserwacji na TikTok. Ja podam w opisie. Muszę mógł zrobić live'a, to muszę mieć sto, brakuje mi sto osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt jeden. No i po prostu jak dobijecie, to zrobię live'a i tyle. Jak nie dobijecie, to nie będzie live'a, no i nie będzie nagród. Dobra, tutaj powinienem gdzieś... Dobra, gdzie to się wjeżdża? A dobra, to jest tu, okej. Czemu nie schodzi? O, schodzi. Dobra, no i teraz... Dobra, ja pojadę pomijać te scenki. To szkoda to oglądać.
<clears throat> Teraz przed tymi ballasami czy jakoś tak uciekamy.
Orange, drive-by, incoming.
No ten też strzelał.
Oh, motherfucker, my car.
A ten w zasadzie auto.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike
No teraz rowery i trzeba uciekać.
Follow my lead.
Za tym gościem musimy jechać. No jakoś dam radę, się ciężko jeździ, ale...
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Wiedział, gdzie mam jechać, to bym szybciej jechał.
Here, man.
Dobra.
Yeah, this Temple Drive family. Come roll
Dobra, jak skończyłem widzowie misję, to piszcie też, co chcielibyście z G T A Vice City. Na przykład z Vice City, tam też możemy misję zrobić. Jak będziecie chcieli. Kurde, gościu! No wszędzie można misję porobić. Jak mi się będzie podobało, to zawsze wszystko możemy.
Shit, motorcycle.
No i tego potrąci? Dobra, jedziemy jednak.
Just a liability, C J.
Dobra.
Brother coming back.
Dobra.
East Coast got you all thinned out, ho.
Dobra, dobra. Za tym gościem sobie pojedziemy, bo on na pewno będzie jechać. Bo skręcić mu trzeba. Tak, skręcić nie. Dobra, nieważne. I tak nagle skręcają zawsze, więc to jest... Oj. Już jakoś wyje... O kurde. Zwaliłem trochę to. Nie, to nie tu. Fat. No czemu ja gruby jestem? Gdzie oni tam dojechali, co? Tu gdzieś źle pojechałem. Ale dobra, tutaj się mogę z nimi spotkać.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Gdzie oni są w ogóle? Aha, bo oni są na dole. Dobra. Tak, oni tutaj są. Czy muszę do domu jechać? Aha, czyli zrobiliśmy kółko tylko.
Move it, C J. Embarrassing us, nigga.
<clears throat> Te balasy tam były. Jedź, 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 jedź. No.
Come on, man, you gotta keep up.
Dobra, pierwsza misja zrobiona.
Got four motherfuckers go. Showed them niggas who was gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure, but I might stay. Need some work.
Dobra, da się to pominąć? Chyba nie.
Last thing we need is your Ah, man, I won't let you down. I swear. You walk off some hood rats.
No, na pewno była pierwsza misja. Teraz nie wiem, jaka jest kolejna.
Tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Chill. Get yourself some colors, fool.
Dobra, pomijajcie mi to.
And a haircut. It's embarrassing to be seen.
Coś z herku, to to nie wiem, do fryzjera chyba, tak mi się wydaje. No, muszę zejść, dobra. Wejść tam. Dobra, tam coś leży, no to to wezmę. Aha, to będzie, że na sześć godzin mogę sobie zapisać. D S. Dobra, popatrzę, co tu jest. Tu. Nie wiem, tak mi kazała fabuła iść. Tak tam... No. A nie, dobra. Jednak nie. Teraz tu. Tam coś jest. Aparat, to sobie wezmę. Dobra, do, do, do. Dobra, tutaj. <clears throat> I chyba trzeba wychodzić. Teraz nie wiem, co ja mam zrobić. O, dobra.
Hey, thought I explained some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here.
Nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Rower muszę wziąć. Tak mi pokazuje, jakbym że musiał rower wziąć. O, dobra, widzę teraz. No dobra, czemu? No, jestem.
Hey, man, what you want? Seeing what the See how they drive on the East Coast, homie.
Dobra, co to jest? Do auta.
No i jedziemy.
Hey, O B still run the barbershop?
Dobra, gdzie jest fryzjer? Tu. Tu jest chyba. Dobra, ja tak sobie zrobię, bo będzie wtedy pokazywać, gdzie muszę jechać.
Hey, O B still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my head. Yeah, I think I get cut up.
Dobra.
Whatever. You got five minutes? I be cutting you like a C J.
A, bo to tam jest.
So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here.
No.
You always here, fool.
Jakoś ogarnę.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing.
<laughs> Raczej tak pojadę tędy.
You still special. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it.
Dobra, i teraz prosto. Będziemy u Barbera. No, my jesteśmy.
Make yourself comfortable, son.
Dobra, zobaczymy, co zrobi.
Yes, you want something?
A i teraz trzeba kupić. To zobaczymy, ja sobie a takie coś. Afro robimy, afro robimy. dwieście, dobra. Ciekawe, jak mu włosy przybyły. Tak nagle.
Nice to have you back.
No i to kolejna misja była? Chyba nie.
You know something? I take it back. O B still got it cracking.
Teraz nie wiem, co będzie. Czemu to było sześć siedem?
Man, what's this? Shit look ridiculous. Respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, C J. You get us something to eat. Finish this.
Dobra, if you not do not eat it. Aha, dobra, jeszcze nie będę jeść, to będę ten. Nie, no będę mieć, no, nie będę taki gruby. Patrzę tylko, co tutaj jest. Enter the pizza shop, czyli tam muszę iść. Jak będę jeść mięso, to będę mieć więcej energii. Teraz pizzę trzeba kupić. Dobrze, nie kupiłem za trzysta pięćdziesiąt, bo kasy nie miał. Dobra, aha, to takie tanie jest.
dziesięć raczej. Dobra, tu czekam o teraz. Aha, co to jest na tej ziemi?
Give up the money. It's a raid.
O kurde.
Ryder, not this again.
Napad chyba robimy.
This pizza parlor's no pushover.
A to chyba te ballasi były.
What you waiting for, fool?
Nie wiem, gdzie ja mam uciekać. Jadę byle gdzie.
Take us back to the Grove, motherfucker.
A tam jest takie żółte, widzę teraz. Ale kółko zrobię, kurde. Dobra. Teraz nie zawalić i dobrze pojechać tam. Ja tu pojadę. Żeby później tam od razu w dół pojechać. A później nie ogarniam. Aha, bo oni tam pod tym mostem są, więc ja muszę jechać tu jednak. Nie, źle pojechałem jakoś. Tędy, dobra. A i tutaj teraz chyba. Tak. Nie? Dobra. Tędy. I teraz jak tu przejechać? Kurde, auto jest takie rozwalone. Dobra, teraz tam wjechać. Teraz w lewo. Nie wiem, tam jakoś idzie na pewno wjechać. Mm, teraz tutaj chyba nie. Gdzie tu się jedzie? No kurde. Tu tędy dobra. Nie wiem, gdzie teraz jechać teraz. Dobra, tędy próbuję. Nie wiem. Mhm. To, to nie tutaj. Już tędy nie pojadę, tutaj na pewno. No to nie ma nigdzie tego. Zaraz auto jeszcze się rozwali. Chwilę.
Ma, auto się pali, no kurde.
Hop in, C J.
A, mission fire. Mission fire jest research for master. Jest. Dobra. A nie, nie chcę go bić. Nie. Ja mam ten level teraz. Do pizzerii trzeba iść. Tak pokazuje jakby. Aha, tak trzeba jechać. Dobra. Tutaj dom. Dom jest tutaj. Dobra. Tu jest dom. Jeszcze pizzę trzeba zjeść, bo tutaj jeszcze mi kasy nie odjęło. A normalnie sto pięćdziesiąt jest takiego nie kupił, mi pokazuje. Teraz wychodzę, a i on teraz jakby ten napad zrobi. Dobra.
This pizza parlor's no pushover.
Nie wiem, gdzie ta misja była.
What you waiting for, fool? Take us back to the grove, motherfucker.
Dobra, teraz jakoś tam dojechać trzeba. Nie, nie znam tej drogi. Jak tam zjechać? No, czemu to auto nagle tak dziwnie nie chciało skręcić? Trzymałem strzałkę, ono nie skręca. No i no super, mam, mam taki level.
Thanks, man. Appreciate that.
Tu, aha, bo tu jest most. Dobra, już wiem, gdzie ja mam jechać. Tu teraz, teraz, no. Nie skręca mi. Teraz w prawo, no i tu jest most już. Dobra, już, już, już. No.
C J.
Dobra.
Drop by and see Sweet.
Idziemy.
He been yapping on about that graffiti too. Later, homie.
Dobra. Zrobimy tą misję, więc teraz idziemy kolejną robić.
Fat boy. Fat boy. Fat boy. Look at, look at. Running man. Take you back on the set. Word don't mean shit.
Dobra, pomijamy to.
O, czyli zaraz coś robimy. To jest nowe autko. A to nie tu, bo tam, tam. A nie, dobra, dobrze, trzeba jechać, bo trzeba do góry. Gdzie to trzeba jechać teraz? Bo nie, dobra, tutaj. I tam coś było wcześniej, więc nie wiem, tam pojechałem. Tutaj, tutaj. Nie wiem, tam był jakiś dzwonek dziwny, to tam nie wiem, coś. Dziwne to było bardzo. Do auta? Tak, bo on wsiada do auta. Dobra, tu. Aha. On chyba nic nawet nie rysuje. Sensu. Sorry, że nic nie gadam, ja się już skupić muszę na tych misjach. O. sto tego muszę zrobić? Dobra, tu kolejny na pewno. I teraz o, get back to Sweet Car, czyli mogę wracać. Tak mi napisało, że mogę wracać, to sobie będę już wracać. Tu tędy chyba. A, dobra, bo on kieruje, znaczy ja kieruję. Aha, bo to była chyba ta pizza, ja nie...
Always crashing, C J.
East Los Santos. Dobra. <clears throat> Dobra, tam gdzie żółty trzeba jechać. Czy ja pojadę prosto raczej? I lewo. I prosto.
I warned your ass. You hit this up here, and I
Dobra. Muszę to sprayować. No nie wiem, ja najpierw. Najpierw... Co? Gwiazdkę mam. I on uciekł. Co? Gdzie on jest? I kolejny. Dobra, jest, no to jest jedna gwiazdka. Nie, nie, nudne są powoli te misje takie dla mnie. Tam trzeba wejść teraz. O, dobra, tam. Dobra, trzeba tu teraz. I gdzie ja teraz iść? To jest. No i teraz gdzie ja mam iść? Mam spray. Chciałem sto spray zrobić. Dobra. O, już chyba jest koniec. O, dobra. Uciekam. I jechać za tym żółtym gównem. Tam gdzie jest dom. Teraz do domu trafić. Teraz yy, tu chyba. Nie, źle pojechałem. Jest źle. To na pewno nie jest tutaj. Nie wiadomo, gdzie to jechać. Tędy.
Dobra, już chyba koniec misji. No dobra, widzowie, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Sorry, że tak bardzo mało gadałem, ale chciałem się skupić.
Yeah? Well, I
No i łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na TikToka, Instagrama, którego widzicie na ekranie. No i... A ja to jeszcze nie koniec chyba.
Oh, now it's like that?
Nie, bo ja wszedłem, wszedłem do auta. No. Dobra, jeszcze trzeba dokończyć odcinek. Dobra, no już jest koniec. Dobra. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na Instagrama i TikToka, którego teraz widzicie na ekranie. No i wbijcie na... No i do zobaczenia, siema.